One, two, three, four, five, six, seven, eight.
W kolejnym odcinku informacyjnym. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył moich poprzednich dwóch serii Port Royal i Amnezji. Niestety nie będę w stanie ich kontynuował z powodu tego, że miałem, ja to nazywam czyszczenie systemu i niestety straciłem wszystkie zapisy z Amnezji oraz z Port Royal i nie chcę już tego kontynuować, zaczynać od nowa. Tu stworzę jakąś nową serię. Głupio mi trochę, że żadnej z tych moich dwóch poprzednich serii nie ukończyłem, ale no zdarza się. Początki mego kanału widać są bardzo trudne. Eee, co jeszcze mogę dodać? Myślę nad kolejnymi seriami. Mam póki co dwie gry na oku, póki co nie zdradzę tytułów gier. Może ktoś tutaj doj- dojrzy skrót. Może będzie wiedział, co to jest. Może. Dobra, na dziś już zakończę ten odcinek informacyjny. Ją. Pa, pa.